Mili Państwo, w Grójcu jest rynek, czyli Święto Dyszla. Ja akurat troszkę tutaj sfilmuję. I korek przy okazji pewnie. Się nawzajem będę teraz przepuszczać. Zaczepu do paska nie może klient, który ode mnie kupił. No to taki niegramotny, ja wiedziałem, no ale chciał radiotelefon. Na plecach radiotelefonu są dwie śrubki, które trzeba wykręcić na łepek krzyżak, na krzyżak. Wykręcić, przyłożyć klips, przełożyć śrubki przez blaszki, dokręcić i tyle. Lament wielki, on nie potrafi tego przykręcić. Logika po prostu sama za siebie mówi. Dobra, idziemy na Sochaczew. I tam gdzieś, już nie pamiętam, odbicie jest na, na szosę radomską, że tak powiem. Coś ciśnienie jest nie za bardzo dobre, że mnie głowa, pomiar nad nami wisiał, pomiar ten kresowy, czy jak to się tam wymawia. Ciśnienie jest takie nie za bardzo, a mój organizm już jest nieodporny na zmiany ciśnienia i głowa boli. A, a dzisiaj rano już pastylkę musiałem chemię pod język wsadzić, bo no takie coś. Gdzie tu jest ten Radom? A no, Kraków, Końskie, na drugim jest. Na drugim jest.
Jesteśmy na obwodnicy Grójca. Słynna S siedem. Kawałeczek złapiemy i podłączymy. Ja muszę odpowiedzieć tym, temu delikwentowi, bo płacz jest lament. Instrukcja obsługi jest. Nawet nie musi znać języków, jak to się mówi, manualnie pokazane na rysunkach jest co i jak. No, muszę na lewo się włączyć do tej, tej. Dobra, na razie włączamy.